Tu mam pilota, jak widzicie, ciemno jest, ale coś widać. Przyciskam. Nie działa. A, nie przyciskałem tego, co trzeba. Dzień dobry. Powiem wam, że wreszcie na moim filmie nie będzie deszczu ani kałuż. Patrzę sobie z domu, a tu mi jedna kura zwiała. Ona się gdzieś tutaj chowa. Tu się schowała przyjaciółka. Zwabię ją może kawałkiem jakiejś kapusty, to tu podejdzie do mnie. Zauważyłem, że ona mi tutaj wychodzi na ogrodzenie, siedzi na ogrodzeniu i zawsze wskakiwała do środka z powrotem, a teraz wyszła na spacer. O, było to trochę drastyczne, ale się udało. O. No i spuszczę ją do środka. Jak będzie uciekała nadal, no to będę musiał jej obciąć te lota. No, chodź tam. Chodź tam. Co, nie ma zamiaru wchodzić do kurnika. No i dobra. Ja udaję się do Sokoła, zobaczyć, jak tam te pisklęta, które już się wykluły i już sobie troszkę nawet urosły. I tu mamy sokoła z jednym pisklątkiem, bo jedno było takie bardzo późne i najmniejszy ze wszystkich jeszcze się tutaj sokół jednym opiekuje, a reszta została przeniesiona od sokoła tutaj. I tutaj są wszystkie z jedną kwoką. No te mniejsze będą od sokoła, a te większe są właśnie tu od tej kwoki. A może sobie je przybliżę. No, gdzie? To większe żółte to jest to, co kiedyś Wam pokazywałem w tamtym odcinku, a to mniejsze to jest tego następnego klucia. I mamy tutaj ciemniejsze i jaśniejsze. Do rodzice, jak sami widzicie, kogut jest jaśniejszy, kurka jest ciemniejsza. Jeżeli by tak było w tym przypadku, no to mamy na pewno więcej kur. Ten czerwony tam chyba to będzie kogutek. Patrzcie, jaki on ma grzebyczek. Schował się tam. No grzebyk ma piękny. Na pewno jest po tym kogucie po Włochu, no bo po silku na pewno nie, wiadomo. Bo byłby tu cały jakiś pierzasty.
Zauważcie, że wszystkie kwoki, które do tej pory u mnie się pojawiły, są to kwoki wyhodowane przeze mnie od małego pisklęcia, prawda? One są mieszane, to nie są kury jakieś rasowe, to nie są kury z kurników, to jest kura mieszana i one zostały kwokami. Te kury, które mam inne z kurników, nawet chyba o tym nie myślą, żeby zakwoczeć, tak co te kury, które są takimi właśnie mieszańcuchami, że się tak wyrażę, jest większe prawdopodobieństwo, że one zostaną kwoką. Ej, koguciku. No zobaczymy, czy to będzie kogucik, czy kurka. No i stadko nam się powiększyło pięknie. Zobaczmy teraz do tej drugiej kwoki. O, i bym zapomniał, tutaj oczywiście są dwa jeszcze z inkubatora. <laughs> Te dwa pierwsze, największe, to są chyba te, które tam są w środku w tej wnęce. No to one są jeszcze z inkubacji. Tutaj w tym miejscu mamy następną kwokę. Czyli w sumie w tym momencie trzy kury z mojego stada są w delegacji. No proszę bardzo, jakie piękne gniazda. No w takich warunkach to można znosić jajka. Co nie? No i jestem z powrotem, jak sami widzieliście, kurczaczki małe mają się bardzo dobrze. Chowają się w tamtym kurniku. A ja swego czasu zakupiłem sobie taką małą rzecz i mam ją zamiar zamontować. Jest to włącznik na pilota. Czyli będę mógł zdalnie sobie włączać i wyłączać światło w kurniku. Ja na przykład będę w domu, będzie padał deszcz, nie będzie chciało mi się tam dreptać, to sobie włączę i wyłączę zdalnie. No i zrobimy test, czy na tej odległości będzie działał, prawda? I czy zadziała z domu. Ale to pewnie wieczorem. Na razie zamontujemy, potem będziemy testować. Ten włącznik ostatnio mi się zepsuł. Gdzieś w niego trąciłem i się rozleciał, chociaż te lampki, powiem Wam szczerze, za 9 zł bardzo super się sprawdzają. Co? Zamontuję to chyba gdzieś w tym miejscu. Będzie bezpiecznie, wyżej. Nic się temu nie będzie tutaj chyba działo. Kabelki mi wystarczą. Tak co, montujemy. No i w sumie gotowe. Zobaczymy tak na szybko, czy się zaświeci światełko.
No i robimy test. Ja jestem w kurniku. Tu mam pilota. I świeci. Tu bodajże chyba jeszcze jest ściemnianie i rozjaśnianie. No i też działa. Tak naprawdę ta żarówka nie mruga, prawda? Tylko na filmie. Czyli jeszcze oprócz tego, że będę mógł świecić i gasić, to jeszcze będę mógł im po prostu troszkę ściemnić. No i super. No i co, moja droga, siedzisz w kurniku, co? Nie obeszło się bez obcięcia tych lotek. Jak widać tutaj ma trochę skrócone. No a tutaj ma drabinkę, to sobie i tak wychodzi na górę, nie musi wylatywać. A przynajmniej już nie będzie uciekać. Kura dezerter. Jak tam dzisiaj? Jeszcze nie były zbierane, ale w każdym coś w gnieździe jest. Wieczorem zobaczymy, z jakiej odległości to światło się zaświeci. Czy będę mógł z domu sobie z tym sterować. Mamy wieczór, kurki już zamknąłem. Idziemy teraz pozbierać jajka i zobaczyć, co tam u nich też na wieczór słychać. Proszę bardzo, tu się światło świeci. Musicie mi uwierzyć na słowo, że działa. Że działa z domu, ale to za chwilę Wam zademonstruję, jak już będę w środku i będę im gasił. Mamy tą liczbę trochę pomniejszoną, no bo wiadomo, trzy kwoki są w delegacji, <laughs> jak mówiłem już kiedyś. Pozbierajmy te jajka. Dawno na filmiku nie było, ile tych jajek tutaj u mnie jest. O, popatrzcie się, one już sobie myślą, że ja im tutaj coś chcę przyszykować i dać. A tu nie. Tu zbieramy jajka. Raz, dwa. Tu mamy 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8 i 9. No, było 10. Jak widzicie, tam jest koło tamtej podkładki trochę mokre. Ja przedtem wyrzuciłem skorupkę. No, jakaś kura widocznie zgnietła, albo jajko miało słabą tą swoją skorupę. Takie rzeczy też się zdarzają.
No pięknie towarzystwo. Towarzystwo prawie już spało, jak ja tutaj wkroczyłem, a oni nagle się zerwali, bo myśleli, że coś przyniosłem. No i słuchajcie, taka sytuacja właśnie. Teraz jestem w środku, oni zeszły na dół. No, praktycznie już musiałbym w tym momencie im zgasić światło, bo idę do domu. A one są na dole, a nie u góry. Ja sobie teraz idę do domu. Chwilę jeszcze poczekam, kury sobie znajdą miejsce na spanie i wtedy im zgaszę. No, zamykamy towarzystwo i policzymy, ile jest metrów do domu od kurnika. Zabieramy jajka i liczymy. 24 metry do liczby 25. Sprawdzamy, czy zadziała. I robimy szybki test. One już pewnie tam sobie powchodziły na grzędy i możemy im swobodnie zgasić. I proszę, jak pięknie zadziałało. Zrobimy jeszcze raz dla pewności. Działa tak co. Super. To już jest koniec tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. No i co? Do następnego. Cześć!